Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Dlatego serdecznie zapraszam Was do oglądania. Poprosiłam Was na Instagramie, abyście zadawali pytania i dzisiaj na kilka z nich odpowiem. No i nie przedłużając, zaczynajmy. Dlaczego akurat Mela Modela i dlaczego taka nazwa kanału? I powiem Wam, że na to pytanie nie znam odpowiedzi. Ta nazwa powstała tak nagle i to właśnie w tym wszystkim jest piękne, że ja nie myślałam nad tą nazwą jakiś długi czas i po prostu nazwa miała być dwuczłonowa. Wychodzi nam tutaj słońce, ale oczywiście uroki wiosny i jestem bardzo zadowolona z tej nazwy i na razie nie planuję jej zmieniać. Kim planujesz być w przyszłości? To takie trochę trudne dla mnie pytanie, ponieważ sama nie wiem, kim mogę być, ale na przykład moją pasją jest teraz nagrywanie na YouTubie i mam nadzieję, że kiedyś połączę z tym przyszłość. Masz fidget spinnera? Tak, mam. Mam dwa fidget spinnery. Jeden jest taki metalowy, a drugi plastikowy i się świeci. Teraz pytanie, które wiąże się z tym, na które odpowiadałam wcześniej, czyli czy wiążesz YouTube z przyszłością? Bardzo to lubię, jest to moja ogromna pasja i nie wyobrażam sobie życia bez YouTube'a, ale nie jestem wróżbitką, więc nie mogę przewidzieć, co będzie w przyszłości. Oczywiście mam taką nadzieję, że będę to kontynuować, bo uwielbiam to. Teraz takie bardziej kreatywne, dłuższe pytanie. Czy gdybyś dostała propozycję ze Stanów Zjednoczonych od jakiejś drogiej marki ubrań, żeby wystąpić w ich reklamie, a warunkiem byłoby wyjechanie na dwa miesiące, to czy byś się zgodziła? Oczywiście najpierw musiałabym to wszystko rozważyć i pomyśleć, ale życie mamy jedno, więc, yy, więc dlaczego by nie skorzystać? Może akurat się uda, więc jestem na tak oczywiście, ale musiałabym się poważnie zastanowić, czy byłaby to dobra decyzja. Taki specjał na sto tysięcy subskrypcji. Planuję zrobić taki filmik, taki specjał, ale nie wiem, czy on wypali. Trzymajcie kciuki. Nie powiem Wam jeszcze z kim, o czym, e, będzie ten filmik, jaki to będzie specjał, ale wyczekujcie, jeżeli na moim kanale wybije sto tysięcy subskrypcji, to spodziewajcie się takiego filmiku, prawdopodobnie, o ile on wypali, ale oczywiście będę Wam informować na Snapchacie i na Instagramie. Bądźmy dobrej myśli, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, a jeżeli nie, no to też jakiś fajny filmik, mam nadzieję, się pojawi, ale liczę bardzo, że specjał właśnie taki fajny się pojawi, bo jest to ogromna liczba i chciałabym Wam właśnie za nią podziękować. Ale pewnie się nie spodziewacie, z kim będzie i o czym ten filmik. Ile czasu zajmuje Ci montaż filmu? E, taki zwykły filmik, taki pogadankowy, to na przykład Q and A, zajmuje bardzo dużo czasu. I pewnie większość z Was myśli, że to jest bardzo proste, że tylko zmontować i dodać na YouTube'a. Najpierw trzeba film zmontować, co też trwa około dwóch godzin.
jak nie więcej. Później on musi się zapisać w programie do montowania, a później przesłać na YouTube'a, co też trwa około godziny, dwóch, zależy od internetu. Filmy typu My Morning Routine, które wymagają więcej pracy, montuje się około trzech godzin. To jest ogromną liczbą. Później jeszcze dodać na YouTube'a, to jest cztery godziny około. To jest bardzo dużo. Dlatego nie zawsze na moim kanale filmy pojawiają się regularnie, ponieważ to zajmuje bardzo dużo czasu. Chyba ustawienie się zmieniło, ale za to Was bardzo przepraszam. Czy chciałabyś mieć jeszcze jakieś rodzeństwo? Jeżeli oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że uwielbiam małe dzieci i że zawsze dostaję ataku słodkości, jak widzę małego, słodkiego dzidziusia. I jedynym słowem, które wypowiadam wtedy, to to jeju, jaki słodziak, o Boże, jaki słodki, jeju, jaki on jest śliczny. Jeżeli przyjeżdża do mnie mój brat cioteczny, właśnie tak się dzieje. Bardzo bym chciała mieć e, takiego małego, słodkiego dzidziusia w domu, ale nie wiem, kiedy by mi się to znudziło, bo uwielbiam takie małe, słodkie dzieci, ale na razie mi Julka wystarcza, więc jest dobrze. Ulubiony owoc. Teraz moją miłością jest marakuja. Naprawdę mogłabym ją jeść tonami, ale taka dojrzała, kiedy jest słodka, bo kiedyś zjadłam taką niedojrzałą i była niedobra. Ja tak naprawdę lubię wszystkie owoce, borówki, maliny, truskawki, e, jabłka, banany, gruszki, wszystko, arbuz. Jestem miłośniczką melona, ananas, naprawdę uwielbiam. Brzoskwinie, morele, mango, winogrona, jest ich naprawdę bardzo dużo i wszystkie po prostu kocham. Po co i dlaczego zaczęłaś nagrywać na YouTubie? Tak naprawdę ta decyzja, zwykła zabawa z Julką, stała się czymś pięknym, moją pasją i naprawdę wierzcie w siebie, spełniajcie marzenia. Ja nigdy bym nie pomyślała, że zostanę youtuberką i będę miała tyle osób, które mnie oglądają. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście ze mną i naprawdę nigdy bym nie pomyślała, że ja założę kanał na YouTubie. Ja tak naprawdę kiedyś nie oglądałam YouTube'a, nie wiedziałam, kim są youtuberki, a po jakimś czasie sama się nią stałam i to wszystko stało się tak szybko i jestem tutaj i jestem mega szczęśliwa z tego, co się dzieje. Bardzo często zadawane pytanie, czyli czy masz świadectwo z czerwonym paskiem? Tak, mam świadectwo z czerwonym paskiem i jaką masz średnią? I mam średnią powyżej pięć, więc jestem zadowolona w tym roku z mojej średniej i z tego, że mam czerwony pasek. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jaką macie średnią i czy macie czerwony pasek. Co sądzisz o Instagramach o tobie i twojej siostrze? Uwielbiam te Instagramy, naprawdę zawsze sobie je przeglądam z Julką i tak naprawdę Te osoby poświęcają się, robią te zdjęcia wszystkie, robią jakieś tam memy o nas, które oczywiście nie są obraźliwe. I naprawdę kocham te Instagramy i pozdrawiam wszystkie osoby, które je założyły. Zawsze lajkujemy wszystkie zdjęcia, obserwujemy, wspieramy te osoby. Naprawdę bardzo lubię te Instagramy i jestem mega wdzięczna tym osobom, które je założyły. Co sądzisz o likwidacji gimnazjum? Tak naprawdę ja nigdy w gimnazjum nie byłam, więc nie mogę na ten temat się wypowiedzieć. Jeżeli chodzi o moje odczucia, to bardzo się cieszę, że zostaję z moją klasą i z moją wychowawczynią, których bardzo lubię. Więc lepiej, żebym ja nie wypowiadała się na takie tematy. Może Wy już byliście w gimnazjum i napiszcie, jakie są Wasze odczucia. Inne sprawy niech e, mówią osoby, które już były w gimnazjum i mają doświadczenie. Jak spędzasz, jakie są Twoje plany na wakacje? Oczywiście moje plany jak zawsze są niesprecyzowane. Oczywiście mam kilka takich rozległych planów, ale nie wiem, czy one wypalą jak zawsze. A oczywiście mam wiele marzeń, które mam nadzieję się spełnią. A jeszcze takich sprecyzowanych planów na wakacje nie mam, ale mam nadzieję, że to się niedługo zmieni. To by było na tyle z tego filmiku, to już były wszystkie pytania. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, no to oczywiście kciuki w górę i subskrypcja mojego kanału, bo już niedługo sto tysięcy subskrypcji i mam nadzieję, że pojawi się specjał, o którym mówiłam na początku. No i to tyle, pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!